Będziemy robiły nowe uzupełnienie i przymierzymy sobie kilka takich uzupełnień, żebyś zobaczyła, które Ci się podobają. Yy, czyli tak samo, odpinamy sobie dwa pierwsze klipsy. Akurat w Twoim przypadku, jeśli miałabyś ochotę na zmianę, trzeba byłoby farbować Twoje włosy, dlatego na razie je yy, ściągnę całe do tyłu, żebyśmy ich nie widziały, żeby nam się nic nie mieszało. No.
Powiem szczerze, że świetnie to wygląda. Chyba się zmienię na brunetkę.
Mamy ciemniejsze włosy, troszeczkę dłuższe. Jak się teraz czujesz? Teraz masz...
To, to przechodzi, to co ja myślałam, ten efekt jest jeszcze lepszy, wow, to jest...
Okej, no to teraz y, przymierzymy następne. Leciutko do tyłu i zapinamy. Mamy kolejne włosy.
Jako brunetka super, ale zawsze byłam blondynką i jednak preferuję chyba blond. Pasuje do moich oczu. Świetne.
Do rozczesywania włosów używamy szczotki e, takiej, żeby miała kulki na końcach, żeby nie uszkodzić mikroskóry. Jak się, jak Ci się podoba Twoja nowa fryzura?
Pięknie.
Czy to jest ten efekt?
Nowa ja. Tak. Super.
Jeśli miałabyś...
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.